Dzisiaj robimy wiralowe cukierki z żurawiny. Dzień dobry wszystkim!
Dzień dobry wszystkim. Vlogmas 11. O właśnie.
W pierwszej wersji żurawina ma być namoczona przez całą noc w soku pomarańczowym, więc zalejemy tą żurawinę, wsadzimy do lodówki. Nie ma nocy, jest dzień, no ale przez cały dzień po prostu będzie do wieczora. A to zostawiamy do drugiej wersji.
Niedobre. Znaczy jeszcze nie wiem, ale już tak obstawiam.
Witek jest negatywnie nastawiony, dlatego że według niego wszystko, co tiktokowe, trendy, jakieś takie różne jedzenia tiktokowe są niedobre. Ale najpierw musimy stestować surową żurawinę.
No bo nie jedliśmy jak coś nigdy w surowej żurawiny.
No. Dobra, dawaj. Oho! Ohydne.
Paskudztwo. Jak to ktoś może jeść?
Fu, ja to wyplułam.
To jest dojrzałe? Och.
Gorzko, kwaśne, ale głównie gorzkie.
Cierpko. Ochyda.
Ja widziałam kilka możliwości zrobienia tej żurawiny. Nie mam pojęcia, która jest prawidłowa. Pierwsza